Dzień dobry Państwu. Marcin Turkiewicz, jestem szefem dealerów walutowych w B R E Banku. Upływający tydzień okazał się być negatywnym dla złotego. Tegomiesięczna podwyżka stóp procentowych o dwadzieścia pięć punktów bazowych, która miała być takim impulsem, który pomoże złotemu przełamać silną linię wsparcia na poziomie trzy osiemdziesiąt, okazała się niewystarczająca. Euro-złoty nie tylko nie przełamało tej silnej linii wsparcia, ale znajduje się teraz na linii oporu na poziomie trzy dziewięćdziesiąt dwa. Powodów można szukać yy, między innymi w spozycjonowaniu rynku, czyli w fakcie, że dużo, dużo procent inwestorów posiadał w swoich portfelach złotego i oczekiwał tego ruchu. Jeżeli on nie nastąpił, zostali zmuszeni oni do zamknięcia tych pozycji, czyli do sprzedaży złotego. Na pewno y, takim czynnikiem, który osłabia światowy klimat inwestycyjny, z którym złoto jest skorelowany, była też wczorajsza obniżka ratingu Japonii przez Standard and Poor's do poziomu A A minus. Na pewno y, dla tego światowego ryzyka negatywne są sygnały, które płyną do nas y, z Tunezji czy Egiptu. Niepokoje polityczne, które się tam y, teraz dzieją. Naszym zdaniem w przyszłym tygodniu spodziewać się możemy korelacji w przedziale trzy osiemdziesiąt siedem trzy dziewięćdziesiąt siedem, y, przy czym widzimy silną negatywną korelację z dolarem amerykańskim. Czyli gdyby okazało się, że euro-dolar został zatrzymany przez y, silną linię oporu na poziomie jeden trzydzieści osiem i dolar zacznie się wzmacniać do głównych światowych walut, spodziewamy się, że będzie temu towarzyszyć osłabienie złotego. Dziękuję bardzo.